Okej. Oczywiście, że tak. No, chodźcie, chodźcie, chodźcie. To są te najzwyklejsze stwory, przynajmniej teraz, nie? O, wypełzł jakiś większy. Ale rozerwało go ładnie. O kurde, tutaj jeszcze jest. Hej kolego, już uciekł sobie. Dobra, dobra, tak coś myślałem. Miłe dzieciaczki. O, co tam już jeden poleciał? Dobra, dwa już załatwione. Są dość odporne na wybuchy. O, dobry unik. Ale nie są odporne na śmierć, matko. Jedna z tych macek do mnie poleciała. I się trochę przydygałem nawet. Skoro sprowadzenie Kendry z powrotem polegało tylko na naciśnięciu jednego klawisza na klawiaturze, nie? No przynajmniej tak to zostało przedstawione. Dobra. Wiecie, nie miałem ochoty was tu za bardzo widzieć. Przynajmniej zdaje się, że nie mogą wejść do środka. Jakiś mają problem. Okej, tu jest ta bateryjka tak notabene. O, mogę dwa za jednym zamachem. <laughs> Jeszcze drzwi je ładnie zgniotły. O, biegnie tam jakiś cwaniaczek. Dziecko popierdziela. Chodź, chodź, baby. Drugi. O nie, to są te wybuchowe. Pewnie jest gdzieś oczywiście blisko. No serio. Dobra, pozwólcie, że was trochę spowolnię. O, hej, siema.
O! Okej. Tam jeszcze dziecko biegło, tu kolejne. O, tam jakiś szybki... Jaki? Czy one zawsze takie są? Dobra, chodź tu, dziecko. Ładnie wysadziło ich wszystkich. Kurde, ten to naprawdę jakiś zaawansowany. Kolejne dziecko jeszcze biegnie, ja pierdzielę. Błoga nieświadomość. Tak? Ma pan jakiś problem? Trzeba działać szybko. O, cudownie. Wow, nareszcie. YouTube robi za mało dla małych twórców, dlatego musicie zostawić łapki w górę, no nie macie wyboru. Co to jest, dziecko? Cześć, dzieciątko! O, to było piękne. Chciałem tak zrobić od dawna. Nasz kolega Hammond nie miał pancerza i skończył dość marnie w tym starciu. No i generalnie z- ładowanie z buta nie jest złym pomysłem, wydaje mi się. Jak ma się takie buty jak Isaac? O, właśnie. Chyba pozamiatane. O kurde, <laughs> na pewno pozamiatane. Oj, zaraz, i mo- możemy się łatwo przekonać. A, a nie, okej, dobra, chyba się nie przekonamy. Patrząc na to, w jakim jest stanie. Um, no, dobra, stawiam, że to kobieta. To chyba czarnoksiężnik musiałby się wypowiedzieć, znając jego doświadczenia z nekrofilią. Chyba że już po prostu wszystko jedno. O, co? Co? Co tam się wydarzyło? Dlaczego ta muzyka zaczęła grać po tym, gdy trup sobie spadł? Podbiegnę sobie tu jeszcze. O! O, to co? Tu się <laughs> dzieją dziwne rzeczy powoli. Dobra, no już na tym etapie nie powinienem się nimi jakoś zbytnio przejmować. Ale tu ładnie. O, <laughs> jeszcze się toczy. Um, o, macuszki.
Czy ja w ogóle muszę niż... Jezus Maria! Och, masz kopa w dupę, a ty po prostu nie lepszy jakieś, kurde, Chuck Norris. Jej, co to było? Będzie mi się śnił po nocach. Mimo, że te macki postanowiły tak po prostu sobie wyjść i umrzeć. I czy królowa roju powiedziała przybywajcie i przybyły wszystkie, nawet, nawet z boki?
Tak! Dalej! Dalej!
Bo na to wygląda. Chodź tu, dziecko. Aha, ty jeszcze żyjesz. <laughs> Okej. Unik, unik, unik. Jest tylko oszołomiony. O kurde, jeszcze jeden. O, to było fajne nawet. Kurde, jeszcze żyjesz? Pozwól, że przeładuję tylko. <laughs> Nie no, przednio się bawię. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Jaki kurde. On mi się kojarzy z takim odgłosem Xardasa z mojej sklejanki. Ostatecznie tego... No ej, weź, ja tu wchodzę do ekwipunku, no porąbało cię. Widzę, że... Wesoła muzyczka. Znaczy nawet słyszę to po prostu. Ja wiem, ten marker to jest po prostu wieża muzyczna. Pięknie. No ale teraz to całe Make Us Whole Again yy, nabrało sensu dla mnie, że po prostu matka roju chciała, żeby oddać jej marker. Widzę, że gra przygotowuje mnie do kolejnego etapu, dając po prostu amunicję, jak, ile tylko wlezie.
Co za brutal.
O, co? Coś sobie... Coś już mu strzyka w kręgosłupie <laughs> po tylu latach. Znaczy latach, dobra, godzinach. No tak, zdecydowanie gra mnie przygotuje na kolejne starcie. O! Strzel, strzel w nią, strzel w nią! O, pięknie. To chyba jednak nie było urojenie, co? Jak pozamiatała podłogę.
No to by było tyle, jeśli chodzi o naszą koleżankę. Myślę, że matka Roju lubi Isaaca, co? Um. <laughs> No chyba, że nie. O, e, chwyciło mnie. Um, to mam chyba problem. O. Jezu, to sterowanie. A, proszę mnie nie zjadać. Czy mogę cię zestazować? Wow, okej, udało się. <laughs> No jakbyś stracił tę broń, to by było w sumie ciekawie. O, jeszcze jakieś kurde jądra. O, strzela gównem. O jen! Normalnie rodzi grubasy. O nie, trzeba zmienić broń. O fuck. O, co tu się dzieje? Dobra, udało mi się chyba aktywować apteczkę. Jezu. Ty jesteś niebezpieczna kobieta. Co tu się dzieje? Matko, zaburza mi wizję. Ta walka jest nawet, kurczę, przyjemna? Czy to ma jakieś nowe... O, dobra. Pokaż swoją klatkę piersiową. Tak sobie biegam i mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Ale... <laughs> Nie no, to jest dość...
Złudna nadzieja. Ojej. Dobra. <laughs> Dzięki za zwrócenie mi wolności. A to jak mam interpretować? To mi się kojarzy z Vivekiem nagle. O, ej, widać nawet tego stwora, jak ma się szeroki ekran, patrzcie. Coś tam widać. No nic. Szalony Isaacu, czy pan poleci tym dziadostwem? <laughs> Otworzył uderzeniem, jak prawdziwy inżynier. Ach, ten Isaac. Jej, zdjął sobie. No i chłopie, masz problemy ze sobą.
Isaac, it's me.
Mhm.
I wish I could talk to you. I'm sorry.
Jak miło cień mu zakrył twarz, ale nie do końca. Okej. A co do samej historii jeszcze w Dead Space'ie, powiem wam, że trochę szkoda, że nie dało się z tą królową Roju trochę dogadać. Że skoro królowa Roju nasyłała Isaacowi tę wizję i jakby przemawiała przez yy, postać... Tak, przypomnij sobie. <laughs> Jak ona się nazywa? Ona przez, przez postać tamtej jego kobiety. Mm. No, to, to właśnie mogli sobie normalnie tak pogadać, bo właśnie Isaac chciał oddać ten marker i sobie spieprzać stamtąd, nie? Nicole, o właśnie. Kendra to była ta zła. No, mi, mi to trochę kojarzy się z grą Endera i nawet kolejnymi częściami. Tam druga część to był chyba Mówca Umarłych. I to właśnie była świetna sprawa. Nie wiem, mogę wam zrobić mały spoiler, bo nie wiem w ogóle, czy was to interesuje, ale yy, tam była taka akcja, że Ender nieświadomie doprowadził praktycznie do całego, wybicia całej rasy obcych, ale tam gdzieś zostało jakieś jajo z królową tych obcych, bo to były takie jakby insektoidy.
I ta królowa mogła się porozumiewać telepatycznie później z tym Enderem i on zrozumiał w ogóle swój błąd, że no to po prostu była inna rasa z inną kulturą. Oni nie mieli do końca złych zamiarów, ale ludzie się przestraszyli i stąd wywołali wojnę z tymi kosmitami i tak to poszło, nie? W, w mega wielkim skrócie. No i on później jakoś kontaktował się telepatycznie z tą królową Roju i szukał jej nowej planety, planety, gdzie ona mogłaby na nowo e, założyć, jakby dać nowy początek swojej rasie. To mi się mega kojarzy. Nawet ja mówię o książce, bo filmu nie oglądałem, ponoć był dużo gorszy od książki, jak to już bywa często. No.